Siemanko, z tej strony YouTube Maciek, a dzisiaj jest ze mną.
Ada, hejka.
Znowu jesteśmy z Adą i jak widzicie, skończyłem karnet właśnie dzisiaj. Więc będziemy sobie odbierać, ale co wy tak od razu to nie no. Więc dawaj, bez długiego przedłużenia, bo oglądam Citroxa, nie? Oglądasz Citroxa, Ada?
Nie.
No, ale jakbyś oglądała go, to 3 minuty wstępu i 10 minut odcinka, kurde.
Aha, dobra.
Nie no, żartuję. A w ogóle burza u mnie jest, więc jest problem trochę. Znaczy no już minęła burza.
A u mnie nie ma burzy.
Wiem, że u ciebie nie ma, bo do Dawida pisałem pierw. Bo mi internet odłączyli, a ja nie mam swojego normalnego. Ja mam tylko Wi-Fi. Ła!
O nie.
Dobra. W ogóle jak grałem sobie El Primo solo, wiesz? To cały czas się kręciłem do ludzi i sojuszowaliśmy się. Dawaj, dawaj, czekaj, czekaj. Weź go na siebie, bo ja nie jestem postacią na blisko za bardzo. O dobrze, uciekaj. Uciekaj, uciekaj. O i rozwalony jest. No i easy. Ty 1300 HP widziałem, że wzięłaś. Bo z obliczeń szybkich.
No jeszcze ten.
Dobrze. Kruczka zabiłem, jeszcze 8-bitek na hita. Ale to tylko z tej super pszczoły strzeliłaś, no to.
No, super pszczoły.
A włączę na jedynkę głos. Dobra, wezmę sobie parę cubesy. Pobawmy się z nimi.
No nie.
Pobawmy się z nimi.
Ja chcę rozwalić robota.
Ja tak.
No to chodź tu, tu.
On ma 9 power cubesów, uważaj. Trzeba go zabić teraz. Póki jest... O nie, Shelly! Zginąłem. Zabij, zabij Shelly. Na daleko, pamiętaj, zabij. Uff, dobra, lol.
Aha, ile power cubesów.
Nie, nie widziałem, nie patrzę. Dobra, to tak, to skoro już wygraliśmy winek, nie? To otwórzmy megaboxika, bo mamy pierw megaboxa do 55 level.
No.
Ja sobie zasłaniam.
No.
264 monet, 13 punktów do Daryla, 20 do Dynamike'a, kurde, 26 do El Primo, 30...
Ej, w ogóle, ile ty masz zadymiarzy?
Nie odzywa się na razie, 33 do Bula, 37 do Poco, I nic. No co za pech, dobra.
Ej, chciałbyś coś dropnąć? A jak tak, to co?
Legenda. No i z Big Boxa jeszcze nic nie dropło. To jeszcze 500 monet i kolejna rundka. Dobra. Dobra, wiesz co, zagram sobie dalej. Teraz może będziemy mieli więcej power cubesów.
No dobra.
Dawaj, robimy rekord power cubesów. Jak damy radę. O, trzy skrzyneczki.
A ty w ogóle mówiłeś, że kiedyś miałeś 20.
Co?
Mówiłeś, że kiedyś miałeś 20 power cubów.
No, oglądnij sobie jeden odcinek. A nie, tego nie zauważysz, bo widzisz tylko 6 odcinków, jak wchodzisz na mój kanał, co nie?
No.
No, niestety. To mogę ci wysłać odcinek, gdzie nazwa to była Dla mnie to rekord.
Ale na kompie mam i mogę tak, bo na telefonie nie. O, robot. Robot.
Robak. Nie robot.
No kurde, no.
Uważaj, bo ty mało bijesz, pamiętaj. Jedynie z pszczoły bijesz dużo. Dobra, leży. Mamy 6. Czekaj, wlecę w niego może. Albo kogoś takiego bardziej opłacalnego, czyli w Barleya. Albo jednak nie. Czekaj, ten, bocik, bocik. Mam bota. Uważaj! Dobra, to ja zrobię rekord. A czy postaram się zrobić rekord? Albo dobra, jednak nie zrobię rekordu. Kurde.
Kurde, miał być rekord Power Cube.
Minus 3. Nie, to jednak gram M. Chyba że... Dawaj, zaproponuj mi zadymiarza, ja tobie. Dobra, graj tą B. A mi? Szybko. Szybko, szybko. Jackie. No dobrze, mamy skina. To w końcu u Jackie czy Ems?
No to Jackie, myślałam, że ten.
No, kurde, 18 rangę wbiję, jeśli teraz wygramy. Przynajmniej na drugim. Mam nadzieję, że cię będzie bardzo dobrze słyszeć.
Uhu.
Idź od razu gdzieś indziej, ja rozwalę te drzwi.
A kiedy ty pokażesz twarz?
Na początku swojego kanału pokazałem. Powiem ci, bo nagrałem taki zwykły vlog, tak się nazywał odcinek, ale go usunąłem, bo był głupi. I miał w ogóle chyba 17 wyświetleń. A ja miałem
O nie!
dopiero jakieś 4 te suby, czy coś w tym stylu.
I to 17 osób to wyświetliło? Ja.
No.
SMS-em to wysłać.
Nie wiem, gdzie ten typiarz jest. O tu.
Tu jest.
Nie wiem, czemu ławczył.
O, masz skina do tej.
Gubi, ja muszę SMS-a wysłać. SMS-a muszę wysłać, chłopie.
No kurde, szybko.
Robot, chodź tu.
Bo muszę wysłać SMS-a, bo idę.
Szybko.
No to chodź mi pomóż.
Zabijaj wszystkich, nie robimy rekordu. Szybko, musimy wygrać to. Dawaj, zabij.
Kurde, jestem tak głupia.
Ja pierniczę, szybko. Szybko.
Nie idź tam.
Nie, nie zdałem rady. Dalej ten Leon żyje. Szybko. Możemy drugie zająć miejsce, naprawdę. No trudno, dobra. Muszę teraz cięcie zrobić szybkie. Dobra, czekaj, teraz robię cięcie, bo mam problem. Dobra, już wracamy, miałem problem lekki, ale dobra. Drugie miejsce zajęliśmy, to Big Boxa sobie otworzymy. No i się nie świeci, kupa. Trudno. Ale 50 do Penny, jak na dużą skrzynkę, to dobrze. Dobra, inną postać. Teraz szybko, wybierz mi jakąś inną postać. Ja tobie też, bo ty nie możesz grać jedną. Zagrasz sobie taką postacią jak... Masz grać El Primo. Bibi mi się podoba. Powiem ci, że Bibi mi się podoba.
Mi też.
<laughs> W ogóle pierwszy epic to był Bibi. A w ogóle jeszcze nie miałem wszystkich bardzo rzadkich, a dropłem Bibi i B i... No. Ale chciałbym mieć bardzo tą... Jak ona ma? Nani bym chciał mieć.
Ja też, ona jest fajna.
Ona jest przekozak. Napiszcie w komentarzu hashtag Nani to kozak. Musicie napisać razem, żeby na niebiesko się świeciło.
O nie, kurde!
No cicho! Kurde. No i jak napiszecie, to wam przypnę serduszko. Pamiętajcie. Hashtag Bibi to kozak. Tak, tak było. Kurde, zapomniałem się.
<laughs>
No. Czekaj. <laughs> Aha, to nie jest jeden team. Aha, myślałem, że ten Barley jest z tym. Myślałem, że...
Kurde.
Czekaj. Dostał! Dostał, to jak dostał, to znaczy, że jestem dobry. Nie uważaj, bo on ma ulta, którego stracił jednak. Dobra, dostali obaj i teraz, ała! Dostał? No nie, nie dostał! Dawaj, bij bota. Ja muszę się uleczyć. Ulecz się pierw. Ulecz się, bo zginiesz. Pójdę. O, dobra. Jest problem! Oj, kurde. Ja pierniczę, no. Piąte miejsce. To tak nie może być. Wiesz co, to zagrajmy... Czekaj, ja ci tylko zmienię postać. Zagramy ostatnią rundę zadymkę. Okej, a ja tobie wezmę taką postać, która będzie się nazywała...
Jessie.
Nie?
Nie.
Po co? Po co? Po co ta postać, jak jest beznadziejna? Znaczy nie, no. Pokot jest spoko, no ludzie. W ogóle jakiś gościu mnie ostatnio zasubskrybował. O, mam pomysł. Na każdym odcinku będę mówił ludzi, którzy mnie ostatnio zasubskrybowali.
A mnie nie powiedziałeś.
A kiedy ty już byłaś? A w ogóle...
Wow!
Nie wiem, chyba trzeba dać publiczną osobę, ale sam nie wiem, jak dać publiczną osobę. Chyba że nie.
O nie.
Choć już nie wiem w sumie. Nie wiem, jak to jest.
Dawaj trickshota.
Dawaj, jest gol! No nie ma gola jednak. Ale dobrze, Dynamike go gania i rozwalił nam ten
Trzeba było... O kurde, on ma tego.
gadżet.
Trzeba było trickshota dać. Kurde no.
Kurde, nie zrobiłem.
Takiego wiesz, z ulta.
Dobra, idę strzelić teraz gola. Strzelę! Dobrze. Jest 1-0. Jeszcze mamy minutę czasu. I patrz, teraz. Czekaj, czekaj, czekaj. Teraz wszyscy zostaną. Nie, nikt nie został. Tą wiadomość można przeczytać, jeśli się zwolni, albo normalnie zatrzyma filmik w tym sekundzie. Bo przyszła mi akurat wiadomość na telefon. Nie wiem, czy słyszałaś takie ui, ui. Dobra, to teraz Megabox!
Mi też przyszła.
Proszę Państwa! Bum, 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 bum. Ostatnio nie otworzyłem takich dwóch megaboxów za Star Pointsy, ale trudno. No. Proszę, żeby była szóstka. 190 monet. 10 punktów do Karla. 12 do Nity.
Masz coś?
21 do Franka. 31 do Jessie.
I 52 do Emz. Czy coś będzie? Nie. No niestety, no. Ale dajmy jeszcze sobie punkty do Bula, bo Bula następną postacią będzie trzeba ulepszyć, a tak to jeszcze Colta nie mogę. Więc dobra. Przyjmę go.
Ej, zagraj mi jeszcze raz starcie, bo ja będę miała wtedy 250, miała dużą skrzynkę.
Aha, okej, dobra.
Ale musimy wygrać.
Dobra. Ja zagram... Dawaj Coltem. Coltem zagram.
Dobra.
Kolcik bardzo fajnie rozwala skrzynki.
Colt jest dobry.
Bo ja mam gadżet do niego. Wiesz, jaki ma gadżet?
Nie.
Że ma dwie amunicje dodatkowe. Znaczy jak wyszczelę dwie, to mu się od razu respią, jak kliknę gadżet. Chodź. No nie, nie zabiłem.
Idę.
Zabiłem. No ładnie, ładnie. Teraz tą Shelly. Shelly trzeba zniszczyć. Shelly. Ej, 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 ej! Czemu ławczysz? O, kurde, nie uratowałem cię.
Kurde!
No nie uratowałem cię.
Blokowała mi się gra!
Dobra, zabiłem jak coś.
Dobra, mi się zblokowała gra.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Ulcik we mnie poleciał. Teraz Karla poleci ulcik, który go wyeliminuje.
Dobra, ja się rodzę.
Kurde, dobra. Kolcik, no a raczej to będzie win. Wow.
Oj!
A, robot to fajnie.
Właśnie źle, bo mam 745 HP!
Ale patrz, jakie ja mu obrażenia biję. No i zginęłaś.
Oj.
Ja się boję Dynamike'a trochę. Oj, zginąłem? Nie, żyję. Bo awczy, więc ja go ultnę i go zabiję. Okej. 20 parę cubesów to dużo, więc... Koniec już?
Ej, dobra, mam dużą skrzynkę i nie wiem, co w niej będzie.
Oby postać.
No, fajnie by było.
No, ale jak na pingwina to już bardzo dużo, bo ja nie mam żadnego mityka.
A w ogóle w tamtej grze w Zobie, co ostatnio było na kanale u Maćka, to
No. Dropliśmy dwie nowe postacie, ale nie mów jakie.
obydwoje
To jeszcze może później ja gram coś. No dawaj.
nic nie dostałam.
Dostaliśmy postacie dwie. No dawaj. A ze skrzynki? Teraz?
Nic.
No niestety. Dobra, no to 15 minut już trwa to. To kończymy, więc. Chcesz coś powiedzieć?
Tak. No to pa.
Pa.